Chciałem przeczytać, tytydzień temu chciałem się właśnie tym podzielić, ale tak właśnie nie mogłem tego znaleźć i brat Marian wstał, ale się dzisiaj tym wtedy podzielę. Taką piękną rzeczą. Przeczytam z Ewangelii Mateusza, czternastego rozdziału. To chciałbym tylko się paru, paroma słowami, ale przeczytam troszkę więcej. Z czternastego rozdziału od dwudziestego drugiego wiersza. I zaraz wymógł na uczniach, że wsiedli do łodzi i, i pojechali przed nim na drugi brzeg, zanim rozpuści lud. A gdy rozpuścił lud, wstąpił na górę, aby samemu się modlić. A gdy nastał wieczór, był tam sam. Tymczasem łódź miotana przez fale oddaliła się już od brzegu o wiele stadiów. Wiatr bowiem był przeciwny. A o czwartej straży nocnej przyszedł do nich, idąc po morzu. Uczniowie zaś, widząc go idącego po morzu, zatrwożyli się i mówili, że to zjawa. I ze strachu krzyknęli. <clears throat> Ale Jezus zaraz do nich powiedział: ufajcie, ja jestem, nie bójcie się. A Piotr odpowiadając mu rzekł: Panie, jeśli to Ty jesteś, każ mi przyjść do siebie po wodzie. A on rzekł: przyjdź. I Piotr wyszedłszy z łodzi, szedł po wodzie i przyszedł do Jezusa. A widząc wichurę, zlękł się. I gdy zaczął tonąć, zawołał mówiąc: Panie, ratuj mnie. A Jezus zaraz wyciągnął rękę, uchwycił go i rzekł mu: o małowierny, czemu zwątpiłeś? A gdy weszli do łodzi, wiatr ustał, a ci, którzy byli w łodzi, w łodzi, złożyli mu pokłon, mówiąc: zaprawdę Ty jesteś Synem Bożym. Bożym. A gdy się przeprawili, przybyli do ziemi Genezaret. I poznali go mężowie, mężowie onej miejscowości, roznieśli wieść po całej owej okolicznej krainie. I przyniesiono do niego wszystkich, którzy się źle mieli, i prosili go, aby się mogli dotknąć szaty jego, a którzy się go dotknęli, zostali uzdrowieni. Właśnie ten os- ostatni wiersz, właśnie, żeby właśnie tak Jezusa Chrystusa dotknąć się, właśnie tak, to jest właśnie piękne właśnie, żeby dotknąć się Jezusa Chrystusa serca. Hmm. Właśnie, gdy właśnie to czytałem właśnie jakiś czas temu, to właśnie tak właśnie, żeby właśnie tak sobie myśl, myślałem o tym, że właśnie żeby tak się dotknąć Jezusa Chrystusa serca, naprawdę dotknąć się, żeby, żeby po prostu Jezus mógł być yy, z mojej, z mojej, yy, ze mnie zadowolony, szczęśliwy, żebym po prostu, żeby to po prostu został uzdrowiony, bo właśnie to jest piękne, że, że jeżeli po prostu dotkniemy się, jeżeli dotknę się ja Jezusa Chrystusa, Jezusa Chrystusa serca, to, to będzie piękne, naprawdę. I właśnie tak bardzo bym chciał się Jezusa Chrystusa dotknąć. Dotknąć się Jezusa Chrystusa. To właśnie tylko te, właśnie te słowa właśnie. Dotknąć się, dotknąć się Chrystusa. Żeby się podobać Chrystusowi. Dzisiaj tak właśnie rozmyślałem, właśnie dzisiaj taki piękny taki dzień właśnie, taki od rana me- melodie mi po prostu, pieśni mi w głowie takie same się jakby się nuciły po prostu, prowadziły mnie po prostu przez dzisiejszy dzień w pracy. To było piękne po prostu i tak właśnie tak myślałem o tym, żeby tak właśnie Jezu się podobać Tobie, żeby się podobać, żeby to takie było właśnie czyste, żeby naprawdę się Tobie podobać. I to tak, tak pięknie to właśnie widziałem, że po prostu to taką, taka, taka czystość, żeby Jezusowi się naprawdę podobać, żeby Jezus mógł mieć w, w nas po prostu widzieć po prostu swoje sługi prawdziwe, żeby po prostu, żeby naprawdę Chrystusowi się podobać. I to jest takie właśnie piękne, żeby po prostu Jezus Chrystus, żebyśmy mogli Go uszczęśliwiać. Właśnie tak bardzo właśnie chcę Go, właśnie dotknąć się Jego serca, dotknąć się Pana serca, żeby Pan uzdrawiał, naprawdę, bo Pan ma moc uzdrowić. I to jest właśnie piękne właśnie, dotknąć się. Jak ja właśnie chcę się dotknąć i właśnie, no i tylko właśnie ten ostatni wiersz. I prosili Go, aby się mogli Go dotknąć, szaty Jego. A którzy się Go dotknęli, zostali uzdrowieni. Którzy się Go dotknęli. Ja chcę też się dotknąć. Chcę się dotykać cały czas. Chcę po prostu, żeby Pan był szczęśliwy, żeby się cieszył, bo to jest, to jest, to jest piękne, gdy Pan po prostu się cieszy. To jest takie czyste, takie, takie po prostu to jest no... To jest no żadne, żadne po prostu tego szczęścia, żadne pieniądze nie dadzą, żadny po prostu, żaden zakup tego szczęścia, że, że Panu się podobam, że Pan po prostu raduje się ze mnie, że raduje się ze mną. Żadne pieniądze, żaden zakup po prostu tego nie da. Jak Pan się może radować z nas i właśnie chcę, żeby się radował Pan, żeby uzdrowił mnie, uzdrowił nas wszystkich, naprawdę, to jest piękne. No to po prostu właśnie tym właśnie ostatnim wierszem tak się zachwyciłem właśnie, żeby się właśnie Pana dotknąć, naprawdę dotknąć się Pana. Pan się naszych serc dotyka, ale żeby my byśmy też się dotykali, żebyśmy też się dotykali. To jest piękne. I prosili Go, aby się, się mogli dotknąć szaty Jego. Prosili. A którzy się Go dotknęli, zostali uzdrowieni. To jest niesamowite, niesamowite. Zostali uzdrowieni. Są zdrowi, zdrowi. Jakie to jest piękne właśnie, jak ja chcę być zdrowy, zdrowy, czysty. Po prostu wiem, że Jezus Chrystus może to uczynić, tą, tą zdrowość, tą czystość, tą Bożą czystość. Żeby Pan się cieszył właśnie, żeby tak iść właśnie przez te, te życie tutaj, żeby po prostu Pan się tylko radował, cieszył się. To jest po prostu niesamowite, jak Pan się cieszy z nas. To jest niesamowite, to jest takie piękne, że, że no, ja, na, mi na to słów już brakuje. Brakuje mi słów. Dzisiaj to tak, takie właśnie, tak w pracy właśnie tak pracowałem i tak, tak właśnie myślałem właśnie o tym, żeby Pan, Pan się tak właśnie cieszył ze mnie, żeby naprawdę tak się cieszył, to coś takiego po prostu odczułem, no to ciężko mi jest to opisać, ale coś takiego, Takiego czystego, takiego po prostu, coś takiego, że po prostu wielkiego, to takie wielkie było dla mnie po prostu, że może tak być, że, że, że Pan będzie się radował z, z, z mojego postępowania, za to, że, z mojego, że idę za Panem i Go kocham z całego serca i chcę Go kochać właśnie. I tak się właśnie modlę, żeby właśnie Pan zmienił mnie, zmienił, żeby uzdrowił te rzeczy, które zasmucają, żeby zniszczył w drobny pył, żeby po prostu ich nie było. I to jest właśnie piękne, się właśnie dotknąć Jezusa Chrystusa, dotknąć Jego serca, szaty. Zresztą właśnie e, ostatnio właśnie rozmyślałem właśnie o tym, dziś było czytane albo nie wiem, e, dziś było czytane chyba, o właśnie o, o tej szacie, e, co tego człowieka, e, co ten, ten król, bodajże zobaczył tego człowieka przyodziany nie w szatę, nie w szatę weselną. I tak właśnie myślałem o tym, nie wiem, gdzieś to właśnie tak mi przyszło. I właśnie tak myślałem o tym właśnie, żeby właśnie być przyodzianym właśnie w Jezusa Chrystusa. Żeby być właśnie przyodzianym w Chrystusa, żeby Chrystus mógł właśnie żeby mieszkać we mnie. Naprawdę, żeby Chrystus mógł mieszkać we mnie i żebym ja mógł pełnić wolę Bożą, pełnić, nie tylko właśnie mówić, żeby, żeby, żeby czynić to, czynić, naprawdę czynić, żyć tym, żyć. Właśnie tak właśnie bardzo bym chciał, żeby Chrystus uzdrowił mnie z tych wszystkich rzeczy, których, które gdzieś tam, które gdzieś po prostu się ujawniają gdzieś czasami jakieś dziwne rzeczy, żeby tego uzdrowił, uzdrowił, bo wiem, że Pan ma moc i wiem, że tego dokona, wiem to. Tylko muszę właśnie iść za Panem, wołać, tak właśnie jak ten ślepiec wołał, wołał, Jezusie i tak wołać, Jezu, proszę, zmień mnie, uzdrów mnie, naprawdę. Naprawdę, tak właśnie, tak właśnie wierzę, że to właśnie, że to nastąpi, wierzę, że to nastąpi. Wierzę, że to nastąpi. Wiem, że ktoś chce właśnie, żeby, żeby mnie z tej drogi po prostu odciągnąć. Żeby tylko nie, nie szukać, nie myśleć, nie rozmyślać, żeby, żeby jakieś zajęcia mieć. Ale właśnie takie zajęcie, żeby mieć, żeby Chrystusa szukać. To, żeby tylko nasze było zajęcie, moje zajęcie. Szukać Chrystusa. Najpierwsze zajęcie, które, które po prostu mam, szukać Chrystusa, moje zajęcie na co dzień, szukać Chrystusa. Moja pasja, moje hobby, szukać Chrystusa, żeby to było po prostu, żeby to naprawdę było. Poszukiwania, takie po prostu poszukiwania. Chwała Bogu. Naprawdę. Amen.